Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Uki Szczecin. Nie, nie, nie jestem na Śląsku. Jestem u siebie na balkonie. Za mną widzicie <laughs> dwa łysole. Słuchajcie, nie bez powodu ubrałem tą koszulkę, hmm, ponieważ będę gościł w swoim domu człowieka, którego poznałem w tym roku, z którym kontakt mieliśmy o, ho, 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 od marca, może od kwietnia. I no nie ma co ukrywać, jest to jedna z, z wielu osób, które wsparły mnie, wsparły Kinie i wiem, że wsparły wiele innych y, ludzi i, i, i ciekawych inicjatyw. Y, kto to będzie y, z tej śląskiej grupy detektorystycznej? Zobaczycie. Mam nadzieję, że uda się mu trochę Szczecin pokazać, trochę spędzić z nim czasu, trochę porozmawiać do dnia jutrzejszego, bo jutro będzie wyjeżdżał, także zapraszam Was na taki odcinek gościnny, gościnny, szczeciński, trochę Łukiego, trochę Śląska, czyli Śląsk w Szczecinie tym razem. Cieszę się bardzo. Fajowy, mega gość. No i dotarł.
Siemanko wszystkim.
Słuchajcie, poznajcie tego gościa. To jest szef, prezes, wódz, boss S G D, czyli Śląskiej Grupy.
Nazwijmy to przedstawiciel, będzie bardziej politycznie.
Nie, nie, nie. Sam prezes się pofatygował do Szczecina, do Łukiego S G D. Dwa łysole, jak widać. Ja chyba swoje okulary wezmę, to w ogóle będziemy wyglądali jak bibliotekarze.
Tak, jak bracia. A co?
<laughs> Słuchajcie, porywam go na Szczecin. Wy będziecie widzieć, gdzie my będziemy, co Markowi pokażę. Mówi, że był kiedyś w Szczecinie, jak jechał do Świnoujścia.
No, przejazdem. I to jest ta moja wizyta, słuchajcie.
To nie był. To nie był. <laughs> A dzisiaj znowu te drgania to kot, tym razem Koko. Strasznie dzisiaj współpracują ze mną koty, więc co, porywam Mareckiego na miasto. Dzisiaj spróbuję, posmakuję, wypiję trochę Szczecina.
Zostańcie z nami.
Zostańcie z nami, bo warto.
Jadymy durś.
Jadymy durś. To my, pierwsza brygada.
Tego się nie spodziewałem, nie? O!
Strze... Dzwonisz do mnie.
Ja do ciebie dzwonię?
Marek do mnie dzwoni, kiedy nagry...
Ja do niego dzwonię.
Masakra.
No czasem tak jest, słuchajcie, nie? Gdzie idziemy?
My idziemy w tej chwili na tramwaj i właśnie pytałem się Marka, skoro był w Szczecinie przejazdem, czy jeździł szczecińskimi tramwajami.
Ja u siebie na tramwajami nie jeżdżę, a tym bardziej w Szczecinie.
Bo u was nie ma tramwaju.
Są.
Co? A to przepraszam.
Oczywiście, że są.
No, wyleź, wyleźli my w, stro, w strojach galowych.
Zobaczymy. Tak, tak. Jadymy durś. Zobaczymy, co to Szczecin ma do zaoferowania dzisiaj.
Tak jest. Ja go nie wypuszczę stąd do, no nie wiem, dzisiaj jest poniedziałek, tego nie wypuszczę do środy.
Idziemy.
Wyłącz proszę. Ślicznoto.
Bardzo chciałem
Tram...
Pierwsza, pierwsza z atrakcji.
<laughs> Tak, szczeciński tramwaj. Tramwaj linii dwanaście. Jadymy do... Czy w sumie z centrum jedziemy do centrum. Dwa przystanki. Nie wie, gdzie jedzie. To jest najważniejsze. A ja...
W ciemno, w ciemno.
Tak, randka w ciemno.
Porwał mnie.
<laughs>
Jedziemy.
No, jak dojedziemy do miejsca yy, jakże znanego i ważnego w Szczecinie, to się włączymy. Także na razie póki co nasze łysiny i Marecki wyłącza. Dojechaliśmy i doczłapaliśmy się, czyli pasztecik szczeciński, idziemy szamać. No nie, nie mogło być tak, że tutaj Marka nie zabiorę. Punkt pierwszy naszego szybkiego zwiedzania Szczecina. Idziemy szamać.
Lecimy.
Słuchajcie, Marek jest mistrzem. Właśnie pokonuje sztukę numer cztery plus barszczyk.
Nie wiem, czy skończę. <laughs> Masakra, nie?
<laughs> Musisz. Musisz być twardzielem. Na Śląsku są sami twardziele.
Twardym trzeba być.
No, ale jest naprawdę... Paru moich przyjaciół tu było na tych pasztecikach, jest po prostu mega. Sam zeżarłem dwa i nie wiem kiedy.
Super są, ale już
No, a my lecimy dalej na Szczecin. To dopiero początek kulinarnej przygody. <laughs> Stoimy u podnóża Zamku Książąt, który jest tu. Zaraz tam pójdziemy. A w sumie to stoimy u podnóża stajni, tak? Stajni, ujeżdżalni, kiedyś tak to zwali, książęcej, siedemnastowieczny, tak, siedemnastowieczny budynek.
udziwiamy ten dach współczesny.
Oprócz tego piękny budynek, piękne zdobienia. Jakoś ocalał wojnę, niby po wojnie został odbudowany, ale widać, że mury ocalały yy, drugowojenne, yy, że tak powiem, bolączki. A tu jeszcze jest znak, chociaż dzisiaj nie środa. <laughs> No i teraz słuchajcie, sesja fotograficzna. Marek jako Anna Jagiellonka, a ja dołączę jako <laughs> książę Bogusław Dziesiąty. Tak, tak, to my.
Ale mnie tutaj ta falbany mi uwierają.
Uśmiechnij się ładnie, to mój, to mój <laughs> falbany. Ściągnij ten korset. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Marek niczym rasowy rumak trzepie kopytem, bo wlazł w, Szczeci- w szczecińską, w szczecińską kupę.
Ihaha! Błoto! Błoto! Podkreślam, że błoto.
No i dotarliśmy pod trasę zamkową, gdzie wy już wielokrotnie widzieliście te przepiękne murale.
I łysa głowa Marka. No, my idziemy w kierunku Odry, a jak już idziemy w kierunku Odry, to wiadomo, gdzie idziemy. No i tyle.
Tak, wy, wy, wy wiecie, a ja nie.
Widzimy się nad Odrą. Witamy Was kolejnego dnia. Pałaszujemy śniadanko szczecińskie, żeby nie było.
A ja soczek już.
Już, <laughs> już. No i taki to właśnie, taka to wizyta Marka w Szczecinie. Będziemy się jeszcze żegnać na parkingu. Marecki wyspany.
Wyspany, bardzo fajnie.
Mało tego Szczecina widziałeś, ale coś tam widziałeś.
No słuchaj, parę godzin, no ale dobre i to, nie? Jak jeszcze mnie tu nie było, ale myślę, że jeszcze tu wrócę, także.
No, tak. Nie wiem, czy wy widzieliście, nie widzieliście, bo tam nic nie nagrywaliśmy. Zabrałem Marka do, oczywiście do Amore Mio.
Nie.
Yy, tam no, jakieś zdjęcie będzie chyba tylko.
Było zdjęcie gdzieś tam, no.
No, robiliśmy, to muzyka leciała, więc nie nagrywałem. Tam sobie pogadaliśmy chwilę. Wróciliśmy, zjedliśmy kolację.
Ale ciężko było ją wcisnąć po pasztecikach, wam powiem. <laughs>
No, nie ma co ukrywać, to, to jest sycące i, i napełniające, ale mówię, trzeba to spróbować będąc w Szczecinie, bo to tak jakby być w Krakowie i nie zjeść obwarzanka, czy w Zakopanem oscypka.
Dokładnie.
Po prostu pasztecik szczeciński, a żeby było śmieszniej, dzisiaj co jest? To trzy dni temu miał święto swoje, yy, bo jest takowe w Szczecinie. Może będzie festiwal pasztecika, nie wiem. No, dobra, my sobie dokończamy śniadanko i będziemy rozstawać się z, z Markiem.
Ale cały czas na łączach.
Ja już, ja już, ja już becz. Bye, bye.
Ojoj. Czas wyjeżdżać.
Tak jest, Marek spakowany, nakarmiony, wyprawkę dostał.
Tak, aż ja przyjechałem z prezentami, a z prezentami znowu wyjeżdżam. To jest niesamowite.
Ale tam są kanapki na drogę tylko.
O.
A że z dwóch bochenków to już inna.
<laughs> Dobre, dobre.
E, nie, tam coś ci Kinia popakowała, jakieś tam słodkości. E, masz trochę tych szczecińskich rarytasów, żebyś pamiętał, że byłeś w Szczecinie.
No jak mam zapomnieć, no taki wiesz, są, są dni, których się nie zapomina, nie?
E, także Marku, fajnie, że w tej twojej podróży e, odwiedziłeś mnie, miło cię było gościć.
Ja również bardzo dziękuję.
E, Śląska Grupa Detektorystów, e, wpadajcie, e, oczywiście wszystko będzie w opisie filmu.
Jademy durś.
E, naprawdę, dobrzy ludzie. Ja mówiłem na filmie, którego jeszcze nie widzieliście. W ogóle wy to wszystko będziecie widzieć oczywiście w grudniu u mnie.
U nas będzie trochę wcześniej. Jakiś mały film z tego będzie.
Tak, u mnie to będzie w grudniu, a jest po dwudziestym, nawet może dwudziesty październik, nie ma to żadnego znaczenia.
O, dwudziesty czwarty.
Także o, dwudziesty czwarty. Także za jakiś czas to zobaczycie. Fajnie było Marka gościć. Ja mówi, mówiłem w filmie, który wy już widzieliście z ich zlotu i z Guido, gdzie mnie zabrali, że są to chłopaki ze Śląska, być może te serca mają czarne, ale śląskie jak wungiel, ale są to dobre serca, dobre serducha i takimi ludźmi się trzeba otaczać, więc Wpadajcie do nich yy, na YouTube'a,
Na Facebooka, na Instagrama, na TikToka i się chłopaki rozwijamy.
na Facebooka, wszystko. Macie Instagrama?
Także no pewnie, że mamy Instagrama.
Ja nie mam. Ja nie mam, bo tego już za dużo.
A widzisz.
Mam swojego TikToka, gdzie głupoty wysyłam.
No nas jest więcej, dlatego mamy to jakoś podzielone i każdy się zajmuje czymś.
Tak. Także wiecie, szukajcie ich. Ja wam tylko udostępnię YouTube'a i yy, Boże, Facebooka. Być może TikToka, bo też mam.
I na pewno to nie jest nasze ostatnie spotkanie.
No na pewno nie. Myślę, że zobaczymy się na Śląsku u chłopaków na wiosnę i przynajmniej uda się dwa albo trzy razy do nich gdzieś tam wyskoczyć na jakieś kopanko czy spotkanko, bo mówię, takimi ludźmi trzeba się w życiu otaczać. Ja takich ludzi uwielbiam i tak musi to życie wyglądać. Dobra, uciekaj szerokości na trasie.
Czekamy i zapraszamy. Trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam wszystkich. Hej.
Jadymy durś. Marek, wróć! Jeszcze jest tyle jedzenia!